Siemano!
おはよう。
Siemano, witam, witam, ohajo, witam, witam. Tutaj się pojawiam gościnnie w kompilacji VTuberów. Jestem gdzieś tam, no, a gdzieś tam jestem, jak mnie znajdziecie, to <laughs> zobaczycie, o co mi chodzi.
おは よ
Plan, na nowy rok, na styczeń albo luty będzie cover. Nie spodoba wam się, bo to nie będzie żadna patopiosenka, także nudy, niestety, ale będzie pioseneczka. Cover Kutas Records, przestańcie. Idę paczkę zaraz odebrać od ciebie. O, dobra, dobra. Tak jak mówię, koniecznie, koniecznie daj znać, jak tam się podoba. Już część z was dostało paczuszki, w sensie odebrało już towar z paczkomatu, także jestem bardzo zadowolona, że przede wszystkim w całości przyszło, zwłaszcza kubki, ale no tyle tej folii bąbelkowej dałam, że myślę, że raczej nie było szans, żeby się coś tam ustało, ale nadal cieszę się, że dotarły paczki w całości i że się przede wszystkim podobają. Tak w ogóle. Jestem w szoku, że tak dużej ilości osób podobają się te printy. Cieszy mnie to, kurde, ja sama też rysowałam, więc wiecie, tak fajnie, fajnie, ale tak... Kurde, taka pierdółka właśnie miała być. <laughs> Główną atrakcją to miał być kubki, zawieszki, naklejki i tak dalej. A tu proszę, princiki tak się podobają. Ja dużo rzeczy, właściwie 90% rzeczy, które ja do was mówię, to powinniście traktować jako nieprawdę. <laughs> Bo ja po prostu lubię pierdolić głupoty. Właśnie ja potrzebuję emotki i jak się bujałaś z radości czy coś. Miałam coś takiego? A, coś takie... Coś takiego, coś takiego. No też mogę dodać, no, dlaczego by nie? Tylko żeby nie mogę tego też za dużo dawać, bo po nowym roku będzie seria 10 kolejnych emotek, z czym też będą animowane, także nie mogę za bardzo <laughs> szaleć. Uwaga, będę przeklinał. Praca, umowa o pracę, zatrudnienie, podatki! A, Boże, czemu to robisz, widzu? Przez ciebie wszyscy udaru dostali. Podatek od implantów Nie mam implantów! W sensie, mam cybernetyczne wszczepy, ale to nie są implanty, wszystko naturalne. Co matka natura mi <laughs> dała, to mam. <laughs> To są tylko wszczepy, żebym miała mocniejsze, po prostu jak tarcze działają. I tyle. <laughs> A z sutów strzelam laserami. <laughs> O Jezu. <laughs> Płyta z moimi coverami. Na razie mam dwa, także myślę, że na płycie powinno się tak przynajmniej 5 znajdować, więc jeszcze mi trochę brakuje. <laughs> Gadacie tylko o cycach, no właśnie. Już było kilka takich sytuacji. Dosłownie gadaliśmy o czymś normalnym, jedno zdanie się nasunęło o czymś takim niezbyt sejso.
I ktoś przyszedł i ten biedny widz ma pierwsze <laughs> moje wrażenie, że ja w ogóle o niczym innym nie myślę. A ja taka nie jestem. Ja na ogół jestem spokojna. Tylko czat tak na mnie <laughs> działa. Że nie w taki sposób, że jakby wy piszecie takie pierdoły i takie rzeczy, że ja po prostu no, nie jestem w stanie o niczym mówić. W sensie nie, <laughs> że no ja pierdolę. Nieważne, <laughs> także poplątałam się, <laughs> zagrzebałam się. Ja pierdolę. <laughs> Już się pogubiłam w zeznaniach. Jechałam dzisiaj na te jazdy, bo miałam wykupione jeszcze 2 godziny, żeby sobie potrenować przed poniedziałkiem na egzamin. No i tak wsiadam, dosłownie biegłam, bo akurat już prawie odjeżdżał, ale zdążyłam. Zmachana, takie dobra, kupujemy bilet. No to odpalam aplikację, od razu kupuję, ledwo co weszłam do tramwaja. No i patrzę, środki mam, internet mam, zalogowana jestem. No i chuj. Wyskakuje komunikat, taryfa nieaktualna, czy coś takiego. A takie, co jest do chuja? Dlaczego nie mogę kupić biletu? I tak próbuję. Inne jakieś, nie wiem, bilet za więcej kasy, całodniowy, jakiś tam ulgowy, każdy możliwy. Nic nie działało. I nie wiedziałam, o co chodzi, bo kasę miałam i wszystko inne działało, a nie mogłam nic kupić. I w tym momencie kanar. Poczekajcie, dajcie mi dokończyć, dajcie mi dokończyć. W tym momencie słyszę kanara za mną. I ja takie, o nie kurwa. Ja się nie dam. Za każdym razem kupuję te zasrane, drogie jak ciul bilety. Nie ma chuja, że teraz zapłacę mandat. I ja dosłownie do niej podbiegam i ją wołam. I mówię jej, że nie mogę kupić biletu. Dosłownie na tym przystanku wsiadłam, nawet minuta nie minęła. Dosłownie chyba tam 20 sekund minęło od tego, jak wsiadłam do autobusu, boże, do tramwaju. Ja jej mówię, nie mogę kupić biletu, proszę zobaczyć, oficjalna aplikacja, zalogowana jestem, mam kwotę, a to jeszcze były te stare tramwaje, gdzie tam nie ma tej maszyny do kupowania biletów, więc byłam kompletnie w jasnej dupie. I jej tłumaczę, jaka jest sytuacja, a ona, kurwa, jakby mnie w ogóle nie słuchała. A jaki jest pani rocznik? No taki i taki. Dobrze, to proszę wyciągnąć dokumenty. A ja takie, ty kurwa, nie, nie będę już wyzywać, nie, nie ma chuja. Ja dosłownie zaczęłam się z nią wykłócać. Dosłownie zaczęłam się z nią wykłócać o to, że ja nie będę kurwa nic płacić i żadnych dokumentów nie będę pokazywać, bo to nie moja wina, że aplikacja mi raz w życiu się zjebała. Taryfa nieaktualna. Co to kurwa znaczy taryfa nieaktualna? I próbuję co chwila klikać te bilety zajebane i się z nią wykłócam, że ja tego kurwa nie zapłacę, nie ma opcji. Nawet jej nie dawałam dojść do słowa, tylko po to, żeby ona mi się nic nie pytała, tylko jej po prostu co chwila pokazywałam jak panicznie i w końcu W końcu, po minucie, udało mi się kupić ten bilet. Wskoczył. I ona powiedziała, no dobrze, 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 ale następnym razem już nie będzie takiej sytuacji. A ja takie, tak, to mam nadzieję, że swoją jebaną aplikację naprawicie w takim razie. Co to kurwa znaczy? Myślałam, że tam się wścieknę po prostu. No, że wyjdę z szyby, nie, przepraszam, że ja się denerwuję, ale tak mnie to rozfrustrowało, że nie macie pojęcia. I jeszcze, kurwa, jakaś, kurwa, a nie wiem, jakaś pinda. Nie, pierdolę to, będę wyzywać ludzi, bo mogę. <laughs> Jakaś typiara obok nas stała i ja mówię tej kanarzycy, że jest taka sytuacja i takie, no dobra, ale dziękuję, co nie, że tam odpuściła już finalnie, że zrozumiała chyba sytuację, nie wiem. Mówię, że to nie jest moja wina, że aplikacja nie działa. A ta druga typiara mówi, no ale to też nie jest jej wina. I co się kurwa odzywasz? No i po chuj się wtrącasz? Ja myślałam, że tam oszaleję, naprawdę. Noce Music? Co to jest? A co to jest? Zgadujemy po prostu nuty? Name that tune per... Okej. A bo to z widzami też można grać, tak? Login with Twitch. Tak, authorize. Your name Kilixa, start a room, okej. I co? <laughs> Milerek!
Milerek. 10 złotych. Siemka Janowy, co tu się robi się?
<laughs> Siemano, dziękuję bardzo za dyszkę, dziękuję bardzo. Gramy w zgadywanie muzyczek akurat, zaczynamy. Jeżeli masz ochotę, to możesz dołączyć, aczkolwiek nie do końca wiem, co tu się robi. Macie, dołączajcie do pokoiku, kto tylko ma ochotę, to niech wbija. O co tu chodzi? No nie wiem! Znaczy, po prostu dołączamy do pokoju i zaraz będziemy zgadywać piosenki. Jakby ty wybierasz, jaką piosenkę ludzie mają zgadnąć i tak na przemian. W sensie, no tak przynajmniej rozumiem. Ja w to gram pierwszy raz, więc ja nie wiem, co tu się robi. Przepraszam. <laughs> To widocznie nie. Co to kurwa jest za alfabet Morsa jako tytuł? <laughs> Co to jest? Ja se kurwa nie wiem, jakieś hieroglify. <laughs> Co to jest? Co Jaki długi tytuł! Dlaczego taki długi tytuł? Dobra, cinema. <laughs> Jeszcze powiedz, że ktoś to odgadł. Nie, nikt tego nie odgadł. O, coś takiego latino. O Jezu. No giga znane. Dobrze, <laughs> dobrze wam idzie czat z wybieraniem piosenek w miarę popularnych. Dobrze nam idzie. <laughs> Tytuł dłuższy niż tytuł mojej pracy licencjackiej. Buenos Mores, Buenos Aires. Besame mucho. Ale nuta. Ale disco.
Wręczę ci mandacik
A, to jest moja piosenka! <laughs> Zapomniałam! Poczekaj. Zapomniałam, co ja w ogóle już wysłałam. <laughs> To moja, no tak. <laughs> Ja pierdolę, sorry. Nie, w początku po prostu <laughs> nie zajarzyłam. Czego ty słuchasz? Mandacik za przekroczenie piękności.
Świat, w którym baśń ta dzieje się. Maleńka pszczółka mieszka w nim, co jeść chce wśród owadów prym.
Ty, bo ja nie wiem, czy zgadłam. No jak to?
Tę pszczółkę, którą tu widzicie, sobie mają.
No kurwa! Jak się pszczółka?
I kochają.
Pszczółka? No kurwa!
Fruwa tu i tam.
No pszczółka Maja! No ja... No napisałam! Napisałam, no Zbigniew Wodecki, no idol! No, nie zdążyłam już napisać. O kurde. Dobra. Artysta? Oj, to nie wiem. To już ciężko. Jak ty to napisałeś? Bo się śpieszyłam. Pszczółka przez RZ. O Boże. Nie no. Po prostu piosenki szantowe, Jezu, popłaczę się. Co?
Dobra, to było proste. <laughs> A artysta to już daj spokój. No, ale no widzicie. <laughs> Takie nuty od razu, jak wszyscy mają ładnie punktów. Disco Tamus, nie. Jak się pisze kacz? No jak się pisze catch them all? Jak się to pisze? Pomóż! Jak się pisze catch? Co? No nie o, jak Pokémon D! To się nie nazywa Catch them all, to nawet blisko nie byłam! Ja nie wiem! Malinka, ja... Nie! Kalinka, nie! K, K, A, L, I, N. Jak to nie? Jak to nie? No pierdolnięty jesteś, <laughs> że ty cyrylicą dałeś piosenkę! No. Nie, to jest... Co? Co? Dlaczego to wszyscy znają? Dlaczego to wszyscy znają? Co? 2, 2, 0, 2, 9, 2, 8, 2, 6, 2, 5, 2, 4, 2, 3, 2, 2. Dobra. Dobra, zgadłam. 25, okej. O, name drop było, ja nie słyszałam. Jak widziałam dwa, to już <laughs> każdą cyferkę dawałam. Nie, no ziom. Nie seed. Nie. Kurwa.
Chyba jakoś to było. Nie, Boże! Czekaj! Ja kojarzę głos, kojarzę głos. <laughs> E, A. Nie, kurwa. No, Ado! A to nie, to pomyliłam ją z inną. <laughs> Nie, co? A bo to jest z One Piece'a. Nie, nie, to Ado nie przypuszczałam. Miałam na myśli inną. <laughs> Fuck. <laughs> To jest dobra odpowiedź. Nie wiem, nie mam pojęcia. O Boże, Pojk, czy jesteś na czacie? Czy nasz montażysta kochany jest może dostępny na czacie? Pojk, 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 Pojk. Czy jesteś może? Chyba go nie było, bo się nawet nie przywitał. Raczej go nie ma. <laughs> O Jezu, dobra. Dobra, to było piękne. <laughs> Dalej. Myślę, że nie ma sensu. Ale gierka śmieszna. Gierka śmieszna. Spoko. No tylko nie dla mnie, bo ja się do takich rzeczy nie nadaję. Temu da, temu nie da. <laughs> Ale kurwa dowcip. Kawalarz. No! Ja przysięgam, on jest o jakieś dwie marchewy od pęknięcia. Naprawdę, zobaczycie. Ja teraz wrócę się do bazy, przyjdę z trzema marchewami i to wybuchnie. Co kurwa? Jezu, pierdolę, co ty robisz za test? Weź mnie kurwa nie strasz. Czemu ty testujesz takie kwoty? Ja pierdolę. <laughs> Weź mnie nie denerwuj. Czekaj. Ja się nazywam test. Mhm. Co? Testowe wiadomości nie... Co? Psst. Nie zapomnij o lajku i subie. Doceniam. Dzięki. Ja pier... O, aż mi głowa boli! A, dziękuję bardzo za...
Nie mam na to progu nawet. Za 1000 złotych w donejcie? Ale ja... Co się mówi w takiej sytuacji? No, dzięki, ziom! Dzięki, spoko donate! <laughs> Ja pierdolę, no co ja mam zrobić w tej sytuacji? No chuj, no też se napisał jako darczyńca i tyle. Co? Poczekaj, jak ja do ciebie miałam mówić, ja pierdolę, zabij mnie. Czy to ty byłeś, Wojtek, za tym donatem? Jeżeli to ty, ktokolwiek dał tego donata, bo chyba już się naprawdę nie dowiem, to dziękuję. Jakby, wow. Bardzo, bardzo, ale to bardzo dziękuję. Jakby, co w ogóle? Jeżeli osóbko chciałabyś merczyk, paczuszkę całą, nie ma problemu. Absolutnie nie ma problemu. Została opłacona, <laughs> tak jak już ktoś wspominał. Wolałem pozostać anonimowy, ale nie chcę kłamać, więc przyznaję, że to ja wysłałem 1000 złotych, się podpisałam jako tekst, jeśli mogę tobie przesłać zrzut z ekranu z dowodem. Nie, nie, nie o to chodzi. Po prostu jakby ja... Jakby... Rozumiem, że chciałeś zostać anonimowy. Przepraszam, że to na siebie trochę wymusiłam, ale po prostu ja nigdy nie widziałam takiej kwoty na oczy jednorazowej jako donate. I dosłownie mi jakby okropnie głupio było nie podziękować tak bezpośrednio. <laughs> Wybacz mi, mam nadzieję, że się nie gniewasz jakoś, ale naprawdę bardzo dziękuję. A ja wam dzisiaj bardzo mocno dziękuję za streamka. Było cudownie, przecudownie i w ogóle elegancko. A poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Dajcie mi jeszcze sekundę. Dajcie mi jeszcze tylko minutkę. Dajcie mi tylko sekundkę. Nie, jeszcze kolejny rajd, no nie wytrzymam! No nie wytrzymam, no! Ju, dziękuję bardzo za rajdziocha! Dziękuję bardzo za rajdziocha, a my się akurat żegnamy, więc posyłamy was dalej w rajda. Dziękuję bardzo, przepraszam, ale już muszę kończyć. Już jest późno, także bardzo, bardzo dziękuję za rajdzika i przepraszam, że w takiej sytuacji was zostawiam, ale trzymajcie się, do następnego. Widzimy się w poniedziałek, wpadajcie na Discorda, na sociale i w ogóle wszędzie. Jesteście super, nie zmieniajcie się. Robimy taką wiadomość do niego. Proszę ją sobie skopiować i z nią ruszamy na podbój. Także jesteście moimi ulubieńcami, nie zmieniajcie się. No i co no? No i co no? Pa, pa wszystkim życzę miłego wieczorka. Do zobaczenia w następnym tygodniu. Pa, pa! Bye, bye! Uwielbiam was! Cudni jesteście.